To magiczny challenge z tajemniczymi sejfami. Przed dziewczynami będą stały trzy sejfy. Jeden z czymś pysznym, drugi z czymś paskudnym i trzeci magiczny. Każda musi go otworzyć i dowiedzieć się, co jest w środku. Będzie fajnie.
Ready, set, go!
Chcę zacząć pierwsza. Wow, to popyt. Fajnie. Chcę się nimi pobawić. Mam ich całą górę. Chwileczkę. To żelki. Jakie dobre. Są niesamowicie pyszne. I takie słodkie. Rewelacja. Chcę jeszcze. Palce lizać. To takie dobre. Suzy jest takim apetytem. Dziewczyny, to naprawdę niesamowicie pyszne. Bardzo mi smakuje. Myślisz o tym samym, co ja? Też chcę spróbować. Hej, dziewczyny, odczepcie się od moich popytów. To nie są wasze smakołyki. Ale z ciebie chciwuska. Teraz kolej Kate. Jestem gotowa. O nie. Co to takiego? Sprawdźmy. <gasps> O nie! To robaki! Nie chcę tego jeść! Muszę się ich pozbyć! Co? Co ty zrobiłaś? Teraz jestem cała w robalach! Zdejmijcie je ze mnie! Dobra, mam pomysł. Mam tu mały odkurzacz. Wciągnę nim wszystkie robaki. Haha, masz teraz wąsy! Co? O nie! To robak! A, co ty robisz, moje usta? Nie ma już robaków. Wszystko w porządku. Świetna robota, Kate! O, spójrz na jej usta! Są ogromne! Nie ma się z czego śmiać, zaraz będziesz miała takie same. Co ty zrobiłaś? Fu! Dobra, już nie będę się z was nabijać. Teraz moja kolej. Co to takiego? Czy to jakaś mikstura? Spróbuję. Zobaczymy, co się stanie. Nic się nie dzieje. Spójrz na etykietkę, ta mikstura cię zmniejszy. O nie! Dziewczyny, co ja mam zrobić? Haha, jesteś taka zabawna i malutka. Tak? Ale teraz mogę wypróbować twój popyt. I poskakać na nim jak na trampolinie. O, tak. Ej! Ugryzłaś mnie, czemu to zrobiłaś? Haha, to było mega zabawne. O, O nie! Dobra, lepiej się trzymaj, bo zaraz zmierzysz się z robalem twojego rozmiaru. Nie ma problemu. O-o. Och, cios był naprawdę silny. No dalej, zjeżdżaj stąd. Wow, to dopiero walka. No dawaj, będzie knockout. Ostatni cios. I po wszystkim. Dobra robota, brawo! Ach, wróciłam do siebie. Cześć! Mogę być tym razem pierwsza? Dzięki. Co to jest? Czy to surowe mięso? O nie. <laughs> I tak musisz to zjeść. Masz tu talerz. Smacznego. Fuj, nie ma szans. To przecież surowe mięso. Niby jak mam to zjeść? Nie daję rady tego ugryźć. Ach, widzicie? Spróbuj użyć widelca i noża. Dobra, spróbuję ukroić kawałek. Ach. Och, udało mi się. Ale rozbiłam talerz. No, przesadziłaś. Ach, dobra, próbuję. Fu, co za ohyda. Och, surowe mięso smakuje okropnie, zaraz zwymiotuję. Nie chcę tego jeść. Teraz ty, N. No dobrze, zobaczmy, co ja mam. Co? Czy to magiczna różdżka? To ciekawe. Jak się jej używa? Pewnie musisz nią machać. Może coś się stanie. O nie, co to? O, spaliłaś mi koszulkę. Czy ja mam coś na plecach? Co ty zrobiłaś? O nie. To nie ja, to różdżka. Ojej. Lepiej ją odłóżmy, jest niebezpieczna. Zobaczmy, co ma Suzy. Zaczynaj. Wow! Mam ogromną porcję lodów. Ale ekstra.
No.
Dla wszystkich nie wystarczy. Ale dla mnie porcja jest idealna. O, mniam. Użyję mojej różdżki, żeby cię zmusić do podzielenia się. Co ty robisz? Chcę dobrać się do twoich lodów. Roztopię ci je i nikt ich nie dostanie. Nie rób tego! Widzisz, nie udało ci się. O, na otwartym ogniu mogę usmażyć moje steki. Mam ich aż dwa. Nie ruszaj się, Suzy. Jeszcze troszkę. O, jeszcze chwilka. Gotowe. Widzisz? Nie ma już płomieni nad twoją głową. A ja mam pyszne steki. Ale wyżerka. Dobra, weź sobie te lody.
Trzeba było tak od razu. Mogę tworzyć pierwsza? Proszę. Hurra! Otwieramy. Co ja tu mam? To koktajl mleczny. Fajnie. Chcę go spróbować. Ej, czemu nie leci? No dalej. Jak to działa? Pomogę ci. Voila, możesz pić. Super, dzięki. Jesteś taka mądra. Dobra, poczęstuj się. Haha, żartowałam. Naprawdę myślałaś, że się z tobą podzielę? Nie ma mowy, wypiję wszystko sama. Ale pyszne i takie czekoladowe. Mam pomysł na pranka. Nacisnę mocniej butelkę z koktajlem. No i co teraz powiesz? Smakuje ci? O, jestem cała w koktajlu! Wszystko się lepi, Kate! Zepsułaś mi poczęstunek. Okej, zobaczmy, co ja mam. Wow. Śmierdząca ryba? Ble, to obrzydliwe. Nie będę tego jadła. To cuchnie. Zabierz to od nas szybko. O nie, nie chcę tego jeść. Nienawidzę ryb. Dziewczyny, proszę. Nie chcę tego kontynuować. Okej, ugryzę jeszcze kawałek. Albo najlepiej zjem całą od razu. O! Tego już nie potrzebuję. Ach. Auć! Kate, z czego się śmiejesz? Lepiej spójrz, co ty masz w sejfie. No dobra, zobaczmy. Czy to chmura burzowa? To dziwne. Chmura jest tuż nade mną. Spróbuję jej dotknąć. O, skittlesy się posypały, ale fajnie. To deszcz ze skittlesów. Ekstra! Kate, podziel się z nami. Nie ma mowy, to tylko moje. Jakie pyszne. Chcę więcej. To takie dobre. Będzie coś więcej? Ej, halo. Z czego się śmiejecie? Hej, chmuro, daj mi więcej skittlesów. O nie, dobra, dobra, już nie chcę. Aaaa! Ups. Ale za to my możemy dokończyć słodycze.